Witam niezmiernie serdecznie. Jest taka stara legenda, taka stara opowieść o takim pustelniku. Żył gdzieś w samotności, no jak na pustelnika przystało. Żył gdzieś na skraju lasu, na skraju nędzy, w jakiejś pieczarze. Żywił się tym, co uzbierał, owocami, nasionami albo korzonkami, które gdzieś tam wykopał. Ale kiedyś poszedł do spowiedzi i temu spowiednikowi mówi, że w zasadzie trudno mu znaleźć jakiś grzech, bo on niczego nie posiada, że on w zasadzie zajmuje się tylko tym, żeby umartwiać swoje ciało, żeby je dyscyplinować, żeby je trzymać w jakichś ryzach. I ten spowiednik się pomyślał nad tym chwilę i mówi mu: wydaje mi się, że jednak grzeszysz. I to grzeszysz dosyć poważnie. Grzeszysz zachłannością. A ten pustelnik mówi: jaką zachłannością? Przecież nic nie mam, nic nie posiadam. A ten spowiednik mówi do niego: posiadasz, masz siebie, swoje ciało i traktujesz je, jakby ono było tylko twoją własnością i możesz je sobie zniszczyć. Tymczasem ciało powinno być narzędziem do tego, żeby tworzyć dobro, żeby pomnażać to dobro. I tak mi się przypomniała ta historia, bo w dzisiejszych czytaniach chyba taki wspólny mianownik to jest takie, wydaje mi się, pytanie, jaki użytek robię z mojego ciała, z tego, kim jestem, z mienia, z tego, co posiadam. Jaki użytek robię z mojego życia. Posłuchajmy dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przychodzącego Jezusa, rzekł: oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia <clears throat> pozostali u niego. Było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr.
Myślę, że dobrze by było gdzieś mieć w głowie czytania dzisiejszej liturgii. W pierwszym czytaniu ze Starego Testamentu było o powołaniu Samuela, którego Bóg wołał. On pytał swojego nauczyciela i ten nauczyciel odesłał go do Boga, prosto do Boga. Powiedział mu, jak usłyszysz głos, to powiedz: mów, mów Panie, bo sługa Twój słucha. W liście świętego Pawła słyszymy taką przestrogę, żeby to swoje życie, żeby to swoje ciało dobrze wykorzystać, żeby nie służyło czemuś złemu. I w Ewangelii widzimy Jana Chrzciciela, który oddał swoich uczniów. Oddał swoich uczniów Jezusowi. To jest dość ważna rzecz. Jan Chrzciciel wystąpił no jakby w poprzek tego świata, sprzeciwiał się wielu rzeczom. I fajnie byłoby mieć takich uczniów, którzy by mówili: jesteśmy z tobą. Ale Jan Chrzciciel oddaje ich Jezusowi. I ci uczniowie, potem apostołowie, ci uczniowie też, ich życie się zmienia. Kiedy patrzą na Jezusa, kiedy są z Nim, ich życie się zmienia. I tak sobie myślę, oczywiście to, co się dzieje w liturgii Kościoła, kiedy po chrzcie zaczyna się okres zwykły, kiedy jakby tak zwyczajnie, to już mówiłem ostatnio, że ludzie zwyczajnie pracują, nie wiem, żyją, są ze sobą w domu, w codziennych sprawach. Myślę, że właśnie <clears throat> to jest taki moment, żeby zastanowić się, jak to robimy, jak przeżywamy to życie. Być może ten przykład z tym pustelnikiem no, jest zbyt radykalny i ktoś mógłby przestać słuchać, bo sobie pomyśli, że taki pustelnik to może być, nie wiem, jakimś znakiem zapytania, nie wiem, dla duchownych, dla zakonników, dla sióstr zakonnych. Tak to kiedyś ojciec Leon Knabit powiedział, że ponieważ mnisi się nie mnożą, to powinni się przynajmniej dzielić. Ale nie chodzi tutaj tylko o mnichów, o zakonników. Myślę, że warto pomyśleć o sobie, o ciele, o tym, kim jestem, o swoim życiu i popatrzeć na to z jakiegoś dystansu, żeby się zastanowić nad tym, co z tym robię, jak to robię, jak powinienem robić. I tutaj, kiedy patrzymy ze strony religii, to niestety pojawia się takie niebezpieczeństwo, że religię czasem redukuje się tylko do jakiegoś systemu zakazów, do systemu prawa. Jest 10 przykazań, z których większość zaczyna się od nie.
I niestety tak na to jakoś można patrzeć, że religia to trzeba się smucić, trzeba się wyrzekać, trzeba sobie odmawiać, trzeba rezygnować z tego, co fajne. Tak jak ktoś <laughs> powiedział, że wszystko, co fajne, to albo grzech, albo tuczy. No i tu jest, myślę, że to jest duży problem. Chciałbym, żebyśmy zmienili sobie myślenie, że tymczasem trzeba się cieszyć. Trzeba zobaczyć, że ciało jest darem. Oczywiście jedno ciało jest większe, inne są mniejsze, różnie bywa, ale że dostaliśmy coś. Dostaliśmy jakiś czas, dostaliśmy jakąś przestrzeń, w której jesteśmy. I chociaż czasami pewnie zdarza się, że narzekamy na różne rzeczy, to gdyby człowiek się cofnął w historii, gdyby sobie popatrzył, jak to było kiedyś, kiedy taka zima, jak teraz przyszła, zdarzyłaby się w czasie wojny, to jest niewyobrażalne, to jest straszne cierpienie. Że naprawdę warto umieć dostrzegać jakieś dobro, umieć cieszyć się i dobrze wykorzystywać to, co mamy. Trzeba patrzeć pozytywnie na siebie, myśląc, co mogę z tym zrobić. Jakie dobro dzieje się przeze mnie, jakie dobro może dziać się przeze mnie. To myślenie pozytywne jest tutaj, myślę, bardzo ważne. Ja dawno temu, kiedy to było po pierwszym roku w seminarium, przyjechałem do domu na wakacje i <clears throat> nasza znajoma koleżanka z oazy, była nas taka dość, dość duża grupka i ta koleżanka zorganizowała spotkanie takie u siebie w domu, więc przyszliśmy do niej. No to były inne czasy, siedzieliśmy tak w kółku na dywanie, no a ona nas tam obsługiwała i przygotowała się świetnie, miała takie mini i taki dekolt. Więc jak nam tam przynosiła jakieś ciastka czy tam herbatę i stawiała to przed nami, tak się pochylała, no to <clears throat> byliśmy nieco poruszeni całą tą sytuacją. I wtedy jedna z koleżanek <laughs> nie wytrzymała i mówi do niej: słuchaj, nie przesadzaj może, co? I ona tak trochę poprawiając sobie dekolt powiedziała: spoko, spoko, nikt niepowołany tam się nie dostanie. I to mnie bardzo zaintrygowało, bo ja poszedłem do seminarium, ponieważ, no właśnie, czułem się powołany. I zaintrygowało mnie i skierowało moje myślenie w taką stronę, co z tego wynika? Co z tego wynika, że poszedłem taką drogą, że to, co nazywamy powołaniem, to jest tak jak w przypadku Samuela, który słyszał ten głos, jak w przypadku apostołów, którzy poszli za Jezusem. Ja byłem ciekawy tego głosu. Ja byłem ciekawy, co jest w tym świecie najważniejsze. Patrząc na różne talenty, ścieżki życia, w które mogłem pójść, <clears throat> chciałem znaleźć coś, co jest najważniejsze. To ja byłem ciekawy tego życia I ja w taką drogę poszedłem i chciałbym, żebyśmy próbowali nieustannie do tego wracać, żeby zastanawiać się nad tym, co kochaliśmy, jak kochaliśmy, jak rozumieliśmy to kochanie kiedyś i jak rozumiemy to kochanie teraz. Jak sobie wyobrażaliśmy to życie, realizację marzeń, planów, nadziei. Jak to teraz wygląda? Niestety może się okazać tak, że to nasze życie, to czasem zdarza się, że ktoś zamieni na cudze życie, na życie ludzi z telewizora, na życie bohaterów seriali, sportu, polityki. Zamiast zajmować się swoim życiem i swoim szczęściem, martwią się o szczęście i o życie tamtych ludzi. I młodzi ludzie, patrząc na to, też w internecie mają swoich influencerów, albo ci starsi słuchają podcastów, które czasem niestety zamykają ludzi w jakiejś takiej bańce jednakowych tylko poglądów i jednego <clears throat> spojrzenia na świat. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że życie weryfikuje. Życie weryfikuje to takie młodzieńcze spojrzenie na świat, młodzieńcze spojrzenia, młodzieńcze marzenia, młodzieńcze wyobrażenia o dorosłym życiu. Ale właśnie po to, myślę sobie, po to spotykamy się, choćby tutaj, spotykamy się w kaplicy, żeby stanąć przed Bogiem, przed samym Bogiem, żeby to z Nim porozmawiać sobie o tym, jak żyjemy. Nie wystarczy wyjechać w jakieś ładne miejsce, ani nie wystarczy stanąć przed lustrem. Bo przed lustrem możemy się usprawiedliwić, możemy sobie powiedzieć, inaczej się nie dało. Tu chodzi o to, żebyśmy <clears throat> przed Panem Bogiem stanęli i się zastanowili, w jakim kierunku to idzie. Ta obecność Pana Boga jest bardzo ważna. Kiedyś taki był kapitan statku, straszny człowiek, surowy, taki szorstki. I on strasznie wyzywał swoją załogę, bluzgał na nich, mieszał ich z błotem. A miał taki zwyczaj, że codziennie był na mszy. Na tym statku w kaplicy był na mszy i przyjmował komunię świętą. I jeden z tych załogantów w końcu nie wytrzymał i mówi do niego: panie kapitanie, mówi, jak to jest, że pan codziennie przyjmuje tę komunię, a pan tak nami pomiata, pan tak bluzga na nas. Ten kapitan pomyślał chwilę i mówi: wiesz co, masz rację. Jakby nie ta komunia, to bym was chyba pozabijał. I tu jest taki problem, żeby stanąć w prawdzie przed Bogiem.
Dawniej wydawało mi się to prosto, kiedy kościoły były pełne i wydawało się, że ksiądz powie nam, co mamy robić. Ale te czasy minęły. <laughs> No już nie chodzi o to, żeby ksiądz mówił, co mamy robić, i inaczej to teraz wygląda. Także dlatego, że my, księża, czasem nie słuchamy swoich własnych słów, że czasem sprzeciwiamy się no właśnie temu, co mówimy. Niestety, no tak to czasem wygląda, ale nawet dlatego, że ludzie w tej pandemii, ludzie bardziej świadomie słuchają. Jeśli już decydują się na pójście do kościoła, to naprawdę chcą, żeby to było coś, co daje do myślenia. Jeśli szukają w sieci modlitw, rozważań, mszy, no to na spokojnie, jak już poświęcają na to jakiś czas, to zastanawiają się, co ten ksiądz mówi. I czasem no, bywa tak, że to, jak to jeden ksiądz delikatnie powiedział, że to jest nie do mnie. To kazanie jest nie do mnie. I tu całkiem uczciwie. Czasem tak bywa, że kazanie czasem jest do nikogo. No i naprawdę, naprawdę warto stanąć przed Panem Bogiem, i fajnie by było, gdybyśmy my, księża, umieli w tym pomóc. Stanąć przed Panem Bogiem, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy moje życie idzie w kierunku dobra, czy w kierunku zła i coś z tym zrobić. Warto znaleźć taki punkt zwrotny, albo takie punkty zwrotne w życiu, które nadały nam jakiś kierunek. Ten dekolt koleżanki, no może nie jest jakimś bardzo, bardzo duchowym przykładem albo doznaniem, ale pamiętam go 30 lat i przez te 30 lat zastanawiam się, co wynika z tego, że poszedłem w tę drogę, jak korzystać ze swojego ciała, jak korzystać z tego świata, w którym jestem, w którym się spotykam. Także myślę, że po pierwsze, <laughs> myślę, że z tego można odkryć, mając religijne tło, można odkryć to, że ciało jest darem, jest pięknym darem, a po drugie, żeby umieć to, co wzniosłe, to, co wielkie, przełożyć na język konkretu, na to, że jesteśmy dla siebie dobrzy, że potrafimy być dla siebie czuli, wrażliwi, tak zwyczajnie, w pieszczotach, w byciu z drugim człowiekiem, żeby to dobro pomnażać. To myślę, że nawet taki dekolt jest okej. Myślmy nad tym, jak wyruszamy w ten okres zwykły, jak to nasze życie się układa, jak korzystamy z tego daru, który otrzymaliśmy od Pana Boga, żeby to dobro znajdować, żeby to dobro pielęgnować i rozdawać innym. Powodzenia.